Twoje Radio Andrychów. Nadajemy na tych samych falach.
Drodzy Państwo, przechodzimy teraz do rozmowy. Tak jak zapowiadałem, w studiu Twojego Radia Andrychów witam panią Monikę Maciejczyk. Dzień dobry, witam.
Witam serdecznie.
Pan radny powiatu wadowickiego Leszek Łysoń. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Naszą rozmowę, jako że pierwszy raz, panie radny i pani Moniko, widzimy się po wyborach samorządowych. Chcieliście Państwo podziękować za oddane głosy. Już tłumaczę, o co chodzi. Pani Monika również startowała z listy PSL-u. Pan radny, no jakby to powiedzieć, że nie startował, jak się dostał. Oczywiście też startował, również dostał się do Rady Powiatu Wadowickiego. Panie radny.
Chciałem podziękować drodzy mieszkańcy Andrychowa, gminy Andrychów za oddane na mnie głosy, co mnie bardzo zbudowało, że jednak pamiętacie moje dobre strony i to, co zrobiłem dla miasta Andrychowa, dla sportu. Jak również podziękować tym, którzy poszli do wyborów, bo przełożyło się to na odpowiedni wynik i cieszę się bardzo z tego, że społeczeństwo gminy Andrychów tak ładnie zagłosowało we wszystkich formacjach partyjnych.
Pani Moniko?
Ja również serdecznie dziękuję. Byłam bardzo pozytywnie zaskoczona taką ilością głosów, również w związku z bardzo nikłą kampanią, jaką prowadziłam i tym, że jestem osobą bardzo młodą. Także serdecznie Państwu dziękuję.
Tak, dzisiaj spotykamy się i mamy do omówienia kilka tematów. Panie radny, pan aktywnie działa. To dobrze, bo po wyborach i po kampanii zazwyczaj to jest tak, że się działa przed dużo bardzo, nie? Ale ceni się też osoby, które po kampanii i po wyborach zaczynają pracę. Pan przyszedł do nas z kilkoma tematami, pani Monika również. Zacznijmy może najpierw od spotkań, od planowanych spotkań w Urzędzie Miejskim. Będą to porady prawne. To nie te porady, o których informujemy, które urząd również organizuje. Będą to kolejne porady, prawda?
Tak, będą to kolejne porady prawne udzielane przez jednego z prawników kancelarii, pana Wiklika. Również podczas tych porad będę ja miał czas dla Państwa na porady, na dorady i jeśli będę cokolwiek komu mógł pomóc, to chętnie pomogę i służę swoją osobą. Tak jak tu pan redaktor powiedział, że cieszy się, że jesteśmy zaczynamy być aktywni po wyborach. Ja chciałbym tu złożyć deklarację mieszkańcom Andrychowa, że ja jestem radnym, który nie chce być bierny, chce być aktywny i naprawdę to, co obiecałem w swoim programie wyborczym, starać się załatwić, względnie rozpocząć działanie, bo niektóre drogi są bardzo żmudne.
Wiem, że chce pan podać numer telefonu, dzięki niemu będziemy się można z panem skontaktować w różnych sprawach, tak?
Tak, podaję mój numer telefonu 667 714 238. Można dzwonić do mnie w każdej sprawie, jeśli tylko będę mógł pomóc, czy wskazać osobę, która może pomóc, jestem do Państwa dyspozycji.
Tak. Ja zanotowałem 667 714 238. To numer telefonu do pana radnego Leszka Łysonia. Można dzwonić, tylko proszę nie teraz, <laughs> bo teraz rozmawiamy na żywo, przypomnę. Można się kontaktować w różnych sprawach. Kolejna sprawa, którą chcieliśmy omówić na antenie i przy której pan działa, to karetka.
Tak, ponieważ w Andrychowie mamy dwie karetki. Mamy za małą obsadę lekarza, nie całodobową. Jestem po rozmowie z panią dyrektor ZOS w Wadowicach i być może, drodzy mieszkańcy Andrychowa, będę potrzebował od Państwa pomocy na zasadzie tej, że po prostu potrzebuję waszych podpisów, że wy też tego potrzebujecie, że nie jest to tylko mój wymysł, bo już spotkałem się z takim stwierdzeniem i wtedy jeszcze raz tu poproszę pana redaktora, aby ogłosić to, że proszę o zbieranie podpisów pod tym, że trzecia karetka powinna być w Andrychowie i pełny etat lekarza.
To jest temat bardzo ważny i temat, który cały czas wałkujemy, można powiedzieć. Obecnie sytuacja wygląda jak, panie radny, z karetką?
W tym momencie nie mamy pełnego etatu lekarza, obsady na karetkę. No, decyzja ta należy do marszałka województwa. No, jest to dla mnie dziwne, że w jego mniemaniu w nocy lekarz w pogotowiu jest niepotrzebny. Tak jakby ludzie mieli nie chorować, nie używać pogotowia w nocy i nie potrzebować lekarza. No, jest to dla mnie żenującą sprawą i priorytetem, bo sam doświadczyłem tego niejednokrotnie, jak było potrzeba karetki czy lekarza, że przyjeżdżała karetka albo z Oświęcimia, albo z Wadowic, a gdzie wiadomo wszystkim, że liczy się czas w razie wylewu, w razie zawału, to są naprawdę 3 minuty, 5 maksymalnie i o to będę walczył, aby była lepsza sytuacja z tą karetką i z lekarzem.
Rozumiem. Za chwilę wracamy do rozmowy. Czas na krótką przerwę. Przypominam numer telefonu do studia 33 875 23 13. Wracamy do rozmowy. Przypomnę, że w studiu Twojego Radia Andrychów goszczą Monika Maciejczyk i radny powiatu wadowickiego Leszek Łysoń. Za chwilkę przejdziemy, drodzy Państwo, do tematu spotkań, które pani Monika organizuje. Pani Monika z Fundacji Instytutu Rozwoju Regionalnego, też przypomnę. Bardzo ważna sprawa. Ale jeszcze kwestia odśnieżania.
Panie radny, no muszę powiedzieć, że dostajemy mnóstwo telefonów na temat odśnieżania, no nie dziwne. Ciapa, chlapa i wielkie błoto mamy. Taką mamy sytuację teraz na drogach, na chodnikach. No i otrzymujemy też informacje takie, że drogi powiatowe są odśnieżone najgorzej.
Więc tak jak powiedziałem, wybraliście mnie Państwo na radnego. Chcę pomagać, służyć Wam, wyborcom i wszystkim ludziom z gminy Andrychów i nie tylko. Dlatego podałem swój numer telefonu i proszę o dzwonić do mnie, jeśli Państwo zauważycie przede wszystkim drogi powiatowe, które nie są odśnieżone poprawnie i na czas. Natomiast wszelkie inne informacje związane z odśnieżaniem też mnie dotyczą, bo jestem ciekaw, jak działają inne służby niepowiatowe.
Mhm. No w tym temacie interwencje jak najbardziej wskazane. A ja podam Państwu jeszcze tak poza naszą rozmową numer telefonu. Dyżur całodobowy Zakładu Gospodarki Komunalnej, pod który można dzwonić 33 875 37 20. Podaję jeszcze raz numer telefonu. Dyżur całodobowy Zakładu Gospodarki Komunalnej Akcja Zima 33 875 37 20. To tyle w sprawie odśnieżania. Teraz bardzo proszę Pani Moniko o informację na temat spotkań, planowanych spotkań, czego one mają dotyczyć, co to będą za spotkania, jakiego typu?
Tak, zaraz po świętach wielkanocnych chcemy ruszymy z projektem szkoleniowym dla różnych grup społecznych odpowiadających na potrzeby po prostu mieszkańców. Celem tych spotkań, tych szkoleń jest głównie wsparcie rozwoju gospodarczego naszego rejonu. Bardzo chcemy po prostu inwestować w przedsiębiorczość, w ludzi młodych, w nowe miejsca pracy. Chcemy po prostu dawać możliwości rozwoju i też świadomość gospodarczą mieszkańcom. I takim głównym celem, znaczy czymś, co jest takim napędem dla mnie jest to, że jestem świadoma tego, że nie ma po co inwestować w cokolwiek innego, dlatego że kiedy wszyscy młodzi ludzie wyjadą, nie będzie po co inwestować w cokolwiek innego.
Takim napędem, tak?
Dlatego chcemy po prostu inwestować w to. Chcemy inwestować w miejsca pracy, właśnie w świadomość ludzi młodych, w to, żeby oni po prostu brali życie w swoje ręce, tak?
Czyli to będą spotkania z ekspertami z różnych dziedzin, z różnych branż.
Tak.
Jakie są pierwsze planowane spotkania?
W tym momencie szukamy właśnie tematów. Mamy dużo tematów, którymi chcemy się z Państwem podzielić, zapytać o Państwa opinię również i dowiedzieć się, czego tak naprawdę Państwo potrzebują. Rozmawialiśmy na razie między innymi z pszczelarzami, z rolnikami i wiemy, że chcą oni szkoleń z dofinansowań z Unii Europejskiej i z różnych innych dofinansowań. Także na pewno będziemy prowadzić szkolenia właśnie z dofinansowań czy z zakładania działalności gospodarczej, z tego typu rzeczy. Na razie pierwszym naszym pewnym partnerem merytorycznym, jeżeli chodzi o te działania, jest Uniwersytet Rolniczy w Krakowie, który będzie nas właśnie wspierał merytorycznie.
Kiedy mogą pojawić się pierwsze tematy, ewentualne pierwsze informacje o szkoleniach? Mniej więcej oczywiście.
Szkolenia będą po świętach. Na pewno przed świętami podamy informacje właśnie o terminach, a wcześniej też prosimy o kontakt z Państwa strony, o informację, czego Państwo potrzebują. Na pewno ja będę na swoim fanpage'u na Facebooku, czy na mojego maila można wysyłać informacje właśnie, czego Państwo potrzebują.
Mhm.
Ja na fanpage'u wrzucę przykładowe tematy, mogę też podać kilka przykładowych tematów, ale...
Dobrze. Proszę podać jeszcze jakieś dane kontaktowe swojego maila, z którym można się skontaktować.
Tak. Mój mail to monika.a.maciejczyk@gmail.com.
Mhm. Tak. Jeśli mają Państwo jakieś tematy, to można pisać, można też skontaktować się na fanpage'u, jak Pani wspomniała. Można też zadzwonić teraz do nas, jeśli mają Państwo jakieś propozycje tematów szkoleń, to numer telefonu do studia 33 875 23 13. To tyle w sprawie szkoleń. Wiem, że pan radny jeszcze ma taki komunikat na koniec.
Wszystkim paniom z gminy, szczególnie z gminy Andrychów, jak również z innych gmin, chciałbym złożyć wszystkiego najlepszego, zdrowia, miłości i udanych walentynek w sobotę.
No tak, walentynki już 14 lutego.
Dziękuję bardzo za uwagę.
Dziękuję bardzo, a ja dziękuję za wizytę, za przekazane informacje. Pani Monika Maciejczyk, Fundacja Instytut Rozwoju Regionalnego, radny Powiatu Wadowickiego, pan Leszek Łysoń, gościli w studiu Twojego Radia Andrychów. Dziękuję jeszcze raz.
Dziękujemy serdecznie.
Dziękujemy.
Twoje Radio Andrychów.